To może ja zapytam, bo takie sygnały mieliśmy, że po drugim skoku Kamila trener się poszedł kłócić, że proszę wyjaśnić, o co chodziło.
No nie wiem, skąd mieliście takie sygnały.
Ale Kamil rzeczywiście był tak jakby na szybko wyglądało, puszczony za szybko.
Znaczy nie, no to jest kwestia taka, że tu się bardzo szybko zmienia. To jest, to jest charakterystyczny Bergisel przy takich, przy takich warunkach. A była sytuacja taka, że w momencie, kiedy dostał zielone światło, jeszcze było akceptowalne do skakania, później było z każdą sekundą coraz gorzej. No, jest decyzja, albo skacze, albo nie skacze. Zaryzykowaliśmy, żeby skakał. No, wiele szans, wielkiej szansy na, na uzyskanie odpowiedniej odległości nie było.
A to było niebezpieczne?
Nie, takie no, niebezpieczne. Bez szans na odległość.
Ale warunki były dosyć średnie, umówmy się.
Nie, dzisiaj były bardzo ciężkie warunki. To było chyba najgorsze warunki od początku sezonu, biorąc pod uwagę wszystkie konkursy. Nie było może sytuacji takiej, że dochodziłoby do niebezpieczeństwa takiego, że coś się może wydarzyć, natomiast były bardzo nierówne i, i ten wiatr ma tutaj bardzo duży wpływ na od, odległości, jakie uzyskali zawodnicy. I było po prostu bardzo loteryjnie. To chyba najgorszy, najgorszy konkurs, jeśli no można o kwalifikacji tak powiedzieć, od początku sezonu.
Proszę o, o analizę tych skoków naszych zawodników, na ile te warunki przeszkodziły, na ile trener jest zadowolony z tego, że
Znaczy ja jestem zadowolony z kwalifikacji. Tutaj szkoda tylko, tylko Krzyśka Bieguna, który to była dla niego nowa skocznia i nie poradził sobie, sobie z tym obiektem, skacząc w trudnych warunkach. Natomiast pozostali zawodnicy skoczyli, skoczyli swoje, swoje skoki. Widać, że nie do końca, nie do końca jeszcze swój dzień miał, miał dzisiaj Maciek Kot, natomiast pozostali zawodnicy, to co żeśmy się od nich spodziewali. E, fajnie, fajnie zaskoczył Dawid Kubacki, który wracając, dobre skoki. Klimek pokazuje, że cały czas utrzymuje tą swoją dyspozycję na dobrym poziomie. Kamil jest, no, można powiedzieć, u siebie.
kolejny polski pojedynek nas czeka z Ziobrą Murańką.
To nie jest do końca takie, takie fajne. Z jednej strony można się cieszyć, że o, fajnie, jeden będzie z tej dwójki w finale na sto procent, natomiast e, myślę, że to są zawodnicy na tyle, że, że skacząc w innych parach e, są w stanie te pary wygrywać i wchodzić do finału e, przy systemie K O. Natomiast tutaj no, musimy znowu liczyć na to, że jeden z nich wejdzie jako lucky loser.
Jeszcze jedno moje pytanie, bo prognozy mówią o dużo mocniejszym wietrze jutro i
No właśnie tak patrzymy w niebo i tak raz jest, raz go nie ma. Były takie chmurki wieczne, teraz ich nie ma. Są dwa modele prognoz, które otrzymujemy. Jeden jest taki bardziej optymistyczny, to jest, mówi o tym, że warunki mają być takie jak w dniu dzisiejszym, czyli no, to nie będzie piękny konkurs, będzie bardzo loteryjny, natomiast będzie konkurs. A drugie, drugie prognozy są takie, że tu ma być wiatr nawet do stu kilometrów na godzinę, wtedy na pewno te siatki nie będą mogły tutaj stać i, i konkursu nie będzie.
<laughs> lepszy taki konkurs loteryjny, czy przeniesienie do Bischofshofen i rozegranie tam dwóch?
To jest takie dosyć trudne pytanie, bo loteria jest jak loteria. Na loterii można wygrać albo przegrać i zwykle można ocenić to po konkursie.
A jakie są, jakie jest prawdopodobieństwo, że na niedzielę zostanie przeniesiony ten konkurs, a kwalifikacje niedzielne do Bischofshofen na poniedziałek?
Nikt nie mówi o takim prawdopodobieństwie. Mamy tylko, mamy tylko informacje takie, że my będziemy informowani po prostu z godziny na godzinę, jeśli będą jakieś zmiany w decyzjach.
Gdzieś czytałem, że jest, jest podobno taki plan.
Na tą chwilę decyzja jest taka, że jutro konkurs odbywa się zgodnie z planem i pewnie tutaj się pojawimy. Jeśli będą warunki pogodowe kiepskie, no to tak jak parę lat temu będziemy co pół godziny dostawać informacje, w końcu będzie przeniesiony, bo w końcu to jest turniej czterech skoczni i cztery konkursy się odbędą. Patrząc na to, jakie prognozy mają być w Bischofshofen, tam nie ma zagrożenia tym wiatrem i no, na pewno taką opcję organizatorzy też mają, żeby konkurs przenieść.